Poprzedni odcinek na moim kanale skończył się tym, że musiałem gwałtownie wyłączyć komputer i totalnie nie wiem, co się ze mną stało. Nie wiem, czy żyję, nie wiem, czy jeszcze jestem na tych Kidowicach, czy jestem w jakimś więzieniu, nie wiem nic. Nie wiem totalnie, co się dzieje. Jedyne, co wiem, to to, że zaraz wejdę na serwer po raz pierwszy i zobaczę, co się tak naprawdę stało. Czy w ogóle, czy w ogóle, no czy w ogóle jestem, czy w ogóle jest do czego wracać, widzowie, tak naprawdę. Na samym starcie łapka w górę i subskrypcja. Kto lajkuje i subskrybuje, ten jest prawdziwym widzem, widzowie, więc koniecznie to zróbcie, a wtedy mam nadzieję, że będą większe szanse na to, że, że przetrwam to jakoś i tak dalej. Dobra, wchodzimy na Kidowice, uwaga! O, ładuję, ładuję, ładuję i, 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 uwaga. Okej, dobra, wiem gdzie jestem, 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 uwaga! Jestem w tej świątyni magika i ja chcę stąd wyjść, bo tu może ten potwór w każdej chwili być, więc ja nie chcę tutaj w ogóle przebywać ani chwili dłużej. Ale wychodzi na to, że jak wyłączyłem serwer, e, czy serwer, komputer, to, ym, to magik stracił, stracił kontrolę nade mną. Ej, ale w ogóle ekran nie pulsuje. Ja mam znowu te białe oczy! Ej, co jest grane? Ej, dobra, dlaczego mi wróciły te białe oczy? Dlaczego mi wróciły te białe oczy? Nie rozumiem tego. Czy, czy ja w jakiś sposób odłączyłem...
O, widzę, że się skapłeś.
O nie, o nie. O nie, gdzie on jest?
Co, nie masz czerwonych oczu?
O nie, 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 ja nie chcę z nim nawet rozmawiać.
Brawo ty!
Ja nie chcę nawet z nim rozmawiać. Ja nie...
Pozbyłeś się miecza, gdzieś go zostawiłeś, to i oczy zniknęły.
Czy to jest przez miecz?
Głupcze.
O nie, o nie.
Gdzieś go znajdę. Musiałeś gdzieś go zostawić.
O nie, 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 nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, widzowie. Nie jest dobrze.
To jest twój koniec.
A to jest mój koniec, ta jasne, dobra. Słyszałem coś. Słyszałem coś. Słyszałem coś. O nie, o nie, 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 nie. Tu coś... Co to są za... Co to się dzieje tu? Czekaj. Idę, idę stąd, idę stąd, idę stąd, idę stąd, idę stąd, idę stąd. Nie, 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 nie. Wracamy na Kidowice, wracamy na Kidowice, wracamy na Kidowice. To jest to... O nie, on tu coś do mnie strzela ciągle. Tu coś do...
Spada ognisty deszczyk.
No nie, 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 nie. Ała, ała! Dobra, nie. Wychodzę, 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 wychodzę. Nie, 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 widzowie, tak to nie, tak to być nie może. Tak to być nie może. Ej, dobra. Potrzebuję pomocy czyjejś. Tosia! Zawołam siostrę. Chodź, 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 chodź szybko. Jest sprawa, jest sprawa, jest sprawa. Chodź, chodź, chodź. Mam, jest akcja. Potrzebuję twojej pomocy. Tu jest kartka z kordami na Kidowicach. Musisz na te kordy się udać.
Czemu?
Musisz tam pójść i tam jest, tam jest yy, ruina statku. Ruina statku tam jest i po prostu musisz... Tam jest skrzynka. Jedna jest pusta, druga jest pełna i w tej drugiej jest miecz. Miecz, który nazywa się miecz zniszczenia. I po prostu musisz, musisz go zabrać i mi go przynieść w Minecrafcie. Ja nie mogę teraz wejść na serwer, bo magik mnie męczy.
No, to się, to się nie śmiej, to nie jest zabawne. Zajdź na te kordy i zabierz ten miecz. I mi go przynieś do, do, na, w centrum Kidowic. Dobra. Dobra, to ja jakoś to, ja jakoś to przedłużę. Nie, ja nie wiem, ja nie wiem. Co ja mam robić w takiej sytuacji? Dobra, moja siostra zajdzie po ten miecz. To jest jakiś plan, to jest jakiś plan. I mam nadzieję, że to nam pomoże. Jak przyniesie mi ten miecz, to znowu powinienem stać się nie, nieśmiertelny. Bo widzowie, podsumujmy sobie jedną bardzo ważną rzecz. Jak dobrze to rozumiem. W momencie, w którym zdobyłem ten miecz, to po zdobyciu tego miecza moje oczy zamieniły się na czerwone. Całkiem możliwe, że miecz zniszczenia sprawia, że ten, kto go posiada, jest niezniszczalny. Więc na to by wychodziło, że właśnie przez to te oczy mi się zmieniły i stałem się niezniszczalny. I w momencie, w którym pozbyłem się tego miecza, od razu to się jakby nie, nie zrobiło, tylko jakby musiał ten efekt jakby zejść mi z czasem, albo widocznie się oddaliłem od miecza wystarczająco daleko i po prostu te oczy z powrotem mi znikły, co oznacza, że jeżeli Tosia przyniesie mi ten miecz, całkiem możliwe, że moja niezniszczalność z powrotem wróci i po prostu w ten sposób będę będę, będę w stanie znowu dalej żyć, bo teraz to magik jest w stanie mnie zabić. Ale dobra, słuchajcie, wejdźmy na serwer. I jeszcze raz, spróbujmy, spróbujmy po prostu gdzieś jakoś się przedostać na Kidowice, bo to trzeba się, trzeba się jakoś poukrywać i zagrać na czas. Dobra, tu, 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 tu.
I co? Myślałeś, że uciekniesz?
<laughs> Nie, dlaczego, dlaczego, dlaczego?
Głupcze? Zawsze tutaj wrócisz.
Nie, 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 nie. Dobra, wy, idziemy stąd, idziemy stąd. Nie, nawet nie będę z nim rozmawiał.
Nic ci tutaj nie da.
Nawet nie chcę z nim rozmawiać. O nie, dlaczego pada deszcz? Dlaczego pada deszcz? No nie i...
A co by tak jakby cię strzelił piorun?
Ała! Wo, wo, wo. Nie, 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 nie. No i to jest... Co on? Słyszałem to, ja już... O nie, tu gdzieś magik, tu gdzieś magik rzuca we mnie czary, on mnie namierza. Czyli on dalej jest w stanie mnie nam... On, on wszedł na jakiś wyższy poziom.
Gdzie uciekasz?
Nie, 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 dobra, muszę szybciej, muszę szybciej uciekać. Mam nadzieję, że moja siostra zdąży mi... Ała! Nie, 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 to prawie mnie uderzył ten piorun. Prawie mnie uderzył ten piorun. Mam nadzieję, że moja siostra zdąży zdobyć ten miecz. Ja nie, o nie, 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 tu znowu strzał, tu. Dobra, szybko, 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 szybko. Muszę wylądować gdzieś na Kidowicach.
Sprytna z ciebie bestia.
Szybko, szybko, szybko. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, widzowie. Mam bardzo dobry pomysł. Uwaga, lecimy tu. Lecimy tu. Uwaga. Zagramy na czas, zagramy na czas. Pamiętacie to miejsce? Dobra, szybko, szybko, szybko. Iść. Dobra, lecimy w dół, lecimy w dół, lecimy w dół. To tutaj dalej jest. To tutaj dalej jest. No tutaj może mnie jakoś nie uchwyci, nie? Aczkolwiek... Nie! O, o nie, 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 nie. Dobra, dobra, nie, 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 to jednak nie był dobry pomysł. Nie mogę być w zamkniętych przestrzeniach, bo ja nie mam gdzie uciec. Jak on mi puści przez taki tunel czar, to jest koniec dla mnie.
Robaczku!
Nie, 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 szybko, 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 szybko. Dobra, o nie, tu znowu strzał, nie, no co ja mam zrobić? Mam nadzieję, że moja siostra to zdobędzie szybko. Ej, co ja, co ja, ja nie wiem, co ja mam teraz robić w tym, w takiej sytuacji. O, chowamy się, chowamy się, chowamy się, zejdźmy tu. Dobra, to jest jakiś sposób na...
Domek ci się pali.
Nie, nie, jaki domek mi się pali. Dobra, czekajcie, zaraz to obczaimy sobie z, z tego, z, z piramidy Tuptusia. Nie wiem, czy Tuptuś gdzieś jest, czy on tutaj jest. Halo, Tuptuś, jesteś tu? Halo, Tuptuś.
Nie ma go tu, o nie, to pewnie jest na Kidowicach. Pali mi się dom faktycznie? Nie, oła! Dostałem! O nie, trzęsienie ziemi, trzęsienie ziemi! Nie, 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 nie. Nie, proszę, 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 nie, bo zginę. Zginę, zginę. Ała, ała, ała. Dobra, szybko, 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 szybko. Potrzebuję złote jabłka jakieś, potrzebuję złote jabłka. Czy ja mam jakieś złote jabłka? Nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic. O nie, tutaj coś do mnie... Widzę, widzę, jak on do mnie próbuje celować, o nie. Dobra, tu szybko, nie, dobra, wynosimy się na, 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 na zoo. Na zoo, lecimy do zoo.
Wynoś się z Kidowic!
Nigdzie stąd się nie wybieram! To jest moja wioska, mam prawo tutaj być, bardziej niż ty. Dobra.
Teraz to będzie moja.
Dobra, szybko, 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 szybko. Szybko, szybko. Dobra, schowajmy się tu. On strzela gdzieś. O nie. Tu widziałem. O, ła! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Ciepło ci?
O. Dobra, wylatujemy, wylatujemy, wylatujemy. Nie. On mnie ciągle ma na celowniku, co ja mam z tym zrobić tutaj? Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Musimy się... Musimy się skupić. Na pewno go się da jakoś zauważyć.
Uwaga, piorun!
Ała! Nie, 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 no dlaczego on takie rzeczy robi? Co ja mam zrobić? Dobra, Tosia, gdzie ona jest? Z tym mieczem, potrzebuję go.
E, sorry.
Czy ja po...
Nie masz czerwonych oczu i teraz mogę cię zabić w końcu.
Nie, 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 ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, dobra, potrzebuję... Ała! Co jest? Dobra, nie, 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 on ma te same moce, co ma ta, ta, ten dziwny potwór. Dobra, nie, ała! Dobra, dobrze jest deszcz, dobrze jest deszcz, bo ja gasnę przynajmniej, gasnę przynajmniej, gasnę przynajmniej za każdym razem, kiedy jest tutaj użyty we mnie jakiś czar. Dobra, muszę się schować, muszę się schować, ała! Ała! Dobra, tu, nie, nie, pajęczyny, pajęczyny, nie, nie, zginę zaraz, zginę! Dobra, tu, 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 nie wiem po co ja chodzę po tym moim domu, jeszcze te pajęczyny mnie strasznie...
Wynoś się z tego domu!
No nie, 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 no co ja mam zrobić? Ja się przed nim nigdzie nie ukryję, to jest nie do zrobienia, ała, ała, nie, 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 szybko, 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 nie, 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 no proszę, gdzie jest moja siostra, gdzie jest moja siostra?
To twój koniec.
Szybko, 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 nie, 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 co, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest?
Umierasz!
O nie, nie mam dwa, półtorej serduszka, jesteś, Tosia, daj mi ten miecz, daj mi ten miecz, daj mi ten miecz, daj mi ten miecz, szybko!
Filip! Filip! Masz! Masz!
Ała, moja głowa, co jest, co się dzieje, gdzie ja jestem?
Halo?
Halo, o, co jest, co jest, co się stało?
O. No, przypadek cię zabijam tym mieczem. No, ale to chyba na dobre.
Jak, jak zabiłaś tym mieczem, jak zabiłaś tym mieczem?
To chyba na dobre, bo teraz widzisz, jesteś zdrowa, magika tu już nie widziałam.
Jak jestem zdrowy? Nie mam tych oczu!
No! Ty nie wiedziałeś?
Ej, coś... Nie, ja, no ja nie pamiętam nic, ja tylko pamiętam, że... Ja pamiętam, że magik mnie gonił i że chciał mnie zabić.
No to zdrowy już chyba jesteś, nie? Ci pomogłam.
I dobra, ja nie wiem, coś... Ja, to było tak straszne. O, tu jest ta moja maska! Co jest grane? Słyszę jakieś stwory, ale to dlatego, że jest noc, ktoś się nie wyspał. O, tam widzę, że ktoś... Co to jest? Co tu się wyprawia? Dobra. Ej, dobra, czyli to, czyli to oznacza, że ja jestem w tym momencie z... Dobra, ja nie mogę, to jest koniec tego koszmaru, czy to jest jakiś sen tylko? Ej, to jest wszystko na poważnie? Weź mnie uderz.
Tak, no poważnie.
Co ty gadasz? Ej, dobra, ja nie wiem, dobra, to jest niesamowite.
No.
Widzowie! Żyjemy! Żyjemy! I wszystko wróciło do normy, dobra, jak dobrze. A gdzie jest magik?
Właśnie ja go nie wiedziałam od tego czasu, że już go nie ma chyba.
A ja długo tutaj tak leżę?
No trochę. Znaczy, no z kilka dni.
Okej. Co? Kilka dni?
No, trochę leżałeś.
Kiedy to zminęło? Dobra, dobra, to było straszne, widzowie, ale wróciłem do siebie i jak widać nie mam tych oczu. Nie wiem totalnie, co się stało. Będę musiał to na, na chłodno przemyśleć wszystko, ale najważniejsze, że już wszystko ze mną dobrze.